Yamatai, wyspa na Pacyfiku, należąca do położonego na południe od Honsiu Japonii archipelagu Izu, znajdująca się w środku tak zwanego Smoczego Trójkąta. W dawnych czasach na wyspie znajdowało się królestwo o tej samej nazwie, rządzone przez królową Himiko. Historia. Yamatai jest zaginionym starojapońskim królestwem. Rządzony był w ustroju matriarchalnym, a na jego czele stała słoneczna królowa, spośród których pierwszą była Himiko. Władczyni dowodziła elitarną armią samurajów, znanych jako Burzowa Gwardia. Sama Himiko posiadała rzekomo wielkie szamańskie moce, mogąc sprawować kontrolę nad pogodą. Słoneczna Królowa nie miała dzieci, zamiast tego przekazywała swoje moce wybranej przez siebie następczyni, wielkiej kapłance, która namaszczana była przez rządzącą jako przyszła władczyni Yamatai. W rzeczywistości jednak żadna z kapłanek nie została nową Słoneczną Królową. Wybrana przez Himiko dziewczyna prowadzona była do klasztoru na ceremonię wyniesienia, podczas której królowa przenosiła swoją duszę do jej ciała. W ten sposób kontynuowała swoje rządy, co oznacza, że władała Yamatai przez bardzo długi czas po swojej naturalnej śmierci, będąc tym samym pierwszą i ostatnią Słoneczną Królową. Niewielu znało prawdę o Słonecznej Królowej, dzięki czemu rządziła przez wiele pokoleń. W okresie Kamakura przypadającym na lata 1185 do 1333 roku jedna z kapłanek Hoshi mająca zostać następczynią królowej odkryła prawdę na temat wyniesienia, jak również tego, że Himiko planuje poszerzyć swoje wpływy poza Yamatai. Ukradła sztylet generała Burzowej Gwardii, którym podczas ceremonii odebrała sobie życie, przerywając rytuał i więżąc Himiko w rozkładającym się ciele. Gniew Słonecznej Królowej narastał, aż w końcu przerodził się w potężny sztorm uniemożliwiający ucieczkę z Yamatai. Jej królestwo upadło, a okryty hańbą generał Burzowej Gwardii popełnił seppuku. Sama gwardia jednak przetrwała i w dalszym ciągu strzegła wyspy i królowej. Klątwa Himiko sprawiła, że wyspa stała się pułapką. W ciągu stuleci setki statków, a następnie samolotów, które znalazły się w pobliżu wyspy, znikały bez śladu. Kiedy tylko zbliżyły się do Yamatai, rozbijały się w wyniku nagłego sztormu, którego szybkość i zaciekłość była niemożliwa bez ingerencji sił nadprzyrodzonych. Ucieczka z takiego sztormu była niemożliwa bez względu na zdolności statków do żeglugi czy umiejętności i doświadczenie kapitanów bądź pilotów. W momencie, kiedy załoga próbowała wydostać się ze sztormu, ten jedynie się wzmacniał i ustawał dopiero w momencie, kiedy jednostka rozbiła się na wyspie lub u jej wybrzeży. Ocaleli zostali zostawiani przy życiu, jednak jeżeli podejmowali próby ucieczki, chociażby na tratwach, byli powstrzymywani przez kolejny sztorm. Ostatecznie wszyscy nieszczęśnicy, którzy znaleźli się w pobliżu wyspy, albo zginęli, albo zostali zmuszeni na niej zamieszkać. Podczas II wojny światowej wyspa okupowana była przez japońskie wojska, które wykorzystywały ją jako placówkę badawczą mającą na celu odnalezienie sposobu na wykorzystanie sztormów jako broni. Stany Zjednoczone dowiedziały się o badaniach i wysłały na Yamatai co najmniej jeden batalion, którego celem było odzyskanie wyspy, jednak żaden z żołnierzy, ani japońskich, ani amerykańskich, nie zdołał jej opuścić.
Nie wiadomo jednak, czy zabili się nawzajem, czy zostali zabici przez oni wynaturzone pozostałości po burzowej gwardii.